Hej wszystkim, z tej strony Foxburrow i w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat najbardziej rozpowszechnionej metody na zbieranie gemów. I tutaj po raz kolejny przypomnę, że ja jako tako tej metody nie używam. Zrobiłam ją chyba raz czy dwa i to właściwie tyle, bo chciałam sprawdzić, czy to tak właściwie w ogóle działa. Normalnie jestem na to zbyt leniwa i nie lubię marnować czasu. Um, tak więc u mnie większość zdobywania gemów opiera się na trzaskaniu battle eventów co godzinę i to jest właściwie tyle, ale naprawdę dużo osób zaczęło się mnie pytać, e, o co chodzi z tą metodą na Flight Club, zresztą nie tylko na YouTubie, ale też w wiadomościach prywatnych na um, Facebooku czy też na Instagramie, więc uznałam, że skoro aż tyle osób nie do końca wie, o co tutaj chodzi, być może mam też na kanale jakichś um, nowych graczy, to fajnie byłoby zrobić takie podsumowanie tego całego sposobu. I tutaj już na samym początku chciałabym wspomnieć, że nie mam pojęcia, kto jest autorem. Ten tip z tym całym sposobem pojawił się w kilku miejscach mniej więcej w tym samym czasie, więc niestety nie jestem w stanie powiedzieć, kto na to wpadł jako pierwszy. Ale bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, a więc zbierania gemów. Zacznijmy od tego, że musicie mieć albo normalnego membera, albo membera za gemy. A wszystko to po to, żeby odblokować specjalne misje w Flight Clubie, ale też żeby mieć możliwość stworzenia dodatkowego wikinga. Tak więc po kupieniu membera, obojętne czy za prawdziwy hajs, czy też za gemy, tworzymy nowego wikinga. Tutaj naprawdę możecie wpisać cokolwiek, uderzyć głową w klawiaturę, bo imię ani wygląd nie jest ważny. Zresztą i tak tego wikinga niedługo będziemy usuwać. Po stworzeniu postaci przechodzimy przez tutorial i niestety to trzeba zrobić, nie można od tego uciec. Tak więc pozwólcie, że sobie tutaj przyspieszymy i teleportujemy się do School of Dragons. Po zrobieniu wszystkich misji wstępnych mamy w końcu dostęp do Flight Clubu. I to tutaj właściwie zaczyna się cała zabawa i wkurzanie, e, ponieważ żeby zdobyć diamenty, musicie skończyć wymaganą tam liczbę poziomów na A plus, czyli na najwyższą ocenę. Mówiąc szczerze, wszystko zależy od Was, bo możecie tego Hukwanga czy tam Hakokła cisnąć aż do momentu, kiedy zobaczycie, że te poziomy robią się dla Was za trudne. W moim przypadku były to chyba dwa czy trzy ostatnie poziomy, kiedy bez wkurzu yy, niestety nie da się ich przejść na A plus, tak więc porzuciłam je właśnie w tamtym momencie. I polecam przerzucić się na przykład na Tornado, albo na Szczerbatka, albo na um, Whispering Death, czyli Szeptozgona. Te poziomy są dość fajne, łatwe i przyjemne. A poza tym, oprócz tych normalnych poziomów, które możecie zrobić na innych smokach, liczą się również te specjalne pod spodem, tylko one są już nieco trudniejsze, no a przynajmniej ta z Hakokłem, bo jeżeli chodzi na przykład o Tornado, czy też właśnie Szeptozgona albo Szczerbatka, to te poziomy są naprawdę banalne.
No a oprócz tego macie też do dyspozycji na przykład um, sztukamięs, albo wichurę, albo wym i jota od bliźniaków. Tak więc wybór jest naprawdę szeroki i pamiętajcie, że jako memberzy macie dostęp do wszystkich tych misji, więc jeżeli któraś Wam się znudzi, to możecie skakać ile chcecie, aż do momentu, kiedy właśnie zdobędziecie ten achievement. Kiedy wszystkie poziomy są już zrobione na A plus, wychodzimy z Flight Clubu i właściwie tutaj kończy się um, przydatność naszego dodatkowego wikinga, ponieważ teraz możecie go po prostu usunąć, zrobić kolejnego i powtarzać te kroki aż do momentu, kiedy zdobędziecie ilość gemów, która akurat Wam jest potrzebna. I tutaj za wykonanie Flight Clubu, z tego co pamiętam, jest chyba dwieście pięćdziesiąt w sumie gemów, ale jeżeli się mylę, to pojawi się na ekranie. No a jeżeli jesteście <laughs> nieco bardziej ambitni, to możecie na tych dodatkowych wikingach jako memberzy spróbować na przykład zrobić minigierki z Impossible Island. I tym samym to by było na tyle, jeżeli chodzi o sposób na gemy, o którym wszyscy wiedzą, ale wszyscy i tak pytają. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał i przydał. A tymczasem bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.